Ten odcinek będzie przepotężny, bo wyruszamy z misją specjalną. W dzisiejszym odcinku znajdziemy Flumbo z Garten of Banban 8 już teraz. Ukryte pomieszczenia, nowe zagadki, to wszystko zobaczycie właśnie w tym odcinku. Dlatego zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu Flumbo to Sigma, a przypnę wam serduszko. Pamiętajcie także o Skibidi koszulkach. Takie i inne wzory możecie kupić na przemekbestgames.pl. A my jedziemy z tą misją. Moi drodzy, w City Jeon stała się rzecz niezwykła. Zobaczcie, aż nawet tych dwóch obywateli nie dowierza, co tutaj się dzieje. Po pierwsze, nastała tutaj jasność, a my znajdujemy się w zhakowanej wersji Garten of Banban i właśnie w tym odcinku będziemy poszukiwać nowej postaci z Garten of Banban 8, które jeszcze nie wyszło. Będziemy szukać Flumbo, czyli niebieskiej odmiany Banbana, która jest bardzo tajemnicza, ale my jego tajemnicę postaramy się odkryć właśnie w tym odcinku. Także zostańcie ze mną, zapinajcie pasy. Obywatel oczywiście już tutaj znikł, ale wy nie zniknijcie, tylko oglądajcie do końca, bo z tym odcinkiem wiąże się bardzo ważna misja. Po pierwsze, żeby zobaczyć Flumbo, to w zhakowanej wersji Garten of Banban musimy znaleźć 5 takich lizaków. Gdy je znajdziemy, odblokuje się tajemne pomieszczenie, w którym zobaczymy właśnie Flumbo. A dzięki temu, że jest tutaj jasno, no to zdecydowanie łatwiej będzie nam znaleźć te lizaki. Przynajmniej mam taką nadzieję. Także podnosimy pierwszy z nich, musimy być bardzo dokładni, podnosimy cyk i mamy pierwszy lizaczek zaliczony. Okej. Powiem wam tak, że minusem, ogromnym minusem jest to, że tutaj te miasto jest naprawdę przeogromne i jest dużo takich <laughs> zakamarków, gdzie te lizaczki mogą się tak na dobrą sprawę chować. No mogą być nawet w tej szczelinie gdzieś, nie? Prawda? No ja nie wiem, gdzie tutaj w tej zhakowanej wersji mogą być takie lizaki. Mam nadzieję, że aż takiej trudności tutaj nie będziemy mieli, no ale zobaczymy, widzowie. Zobaczymy, co tutaj na nas czeka w tym odcinku. Ja muszę być tutaj bardzo, bardzo ostrożny i bardzo uważny. Oczywiście witamy w City Jonie, bo jak żeby gdzie indziej. Nawet tu jest napisane w lewym górnym rogu. Dobrze, zobaczmy. Może tutaj będzie jakiś lizaczek? Nie, tutaj lizaczka nie ma. Musimy, pamiętajcie, no patrzeć i być czujni w każdym kącie. Właśnie, tam jest drugi lizaczek, ja go widzę. Czyli może w sumie nie będzie tak trudno, jak mi się wydawało. Może gdzieś tutaj jeszcze jest kolejny? Nie, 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 nie. Tutaj jeden z niegrzecznych go pilnuje, także my musimy go podnieść. I mamy trzeci, fuj, trzeci, drugi, trzeci. Chciałoby się, aż tak dobrze to nie ma. Siema, obywatelu! Czy wiesz może, gdzie są lizaczki z Garten of Banban? Halo, helpunku, pomóż mi, dlaczego jesteś taki niepomocny? Nie no, ten obywatel do niczego się nie przydaje, widzowie, totalnie jest <laughs> nieprzydatny. Zolfius także gapi się jak obrazek, no nic tu po nas. Ja się rozpędzam I rozpędzam się także z akcją poszukiwawczą tych lizaczków. Może tutaj niegrzeczny ma? Nie no, niegrzeczny ma spanko, leży sobie grzecznie na boczku. Może gdzieś tutaj jest ten lizaczek? Nie, tutaj wejść nie możemy. Pójdziemy sobie tą alejką, którą minęliśmy. Już ważne, żeby każdą ulicę tutaj spenetrować, no bo później mogą być problemy, mogą być ciężary i możemy nie znaleźć w ogóle wszystkich lizaczków. Także trzeba być uważnym. Może na latarni nawet mogą być. W sumie śmiesznie to wygląda. Latarnie świecą się w dzień. No w Citingeonie na prądzie nie oszczędzają. Za hajs królewny Bonseli baluj, bo przecież to ona jest władczynią całego przedszkola. O! Widzę lizaczek, widzę lizaczek, a to oznacza, że musimy tutaj wykonać taniec radości. <laughs> Taniec radości z okazji tego, że mamy trzeci lizaczek. Tak obywatele? No oni to naprawdę umią tańczyć, nie to co ja. Ja akurat mam z tym problem, widzowie. Napiszcie w komentarzu, czy wy lubicie tańczyć, czy umiecie tańczyć, no bo ja i taniec to raczej nie jest nic dobrego. Tylko że mamy pewien problem. Ja nie wiem, czy to przez to, że włączyłem ten taniec, ale ja nie mogę tu w żaden sposób przejść za nich. Czy ja muszę czekać, aż skończą tańczyć? Naprawdę? Jeju, gdybym wiedział, to bym tego nie włączał. Halo, kończcie szybciej ten taniec wygibaniec. Już starczy. Augustin Egurrola wam się włączył, jak nic. Jakiś mam talent albo coś innego.
2,000 years later.
No kończcie ten taniec, bo już nie wytrzymam. <laughs> Matko jedyna. Nie wiem, zaraz jak się wkurzę, to jakieś z mocą hakowania ich powstrzymam przed tym tańcem. Dobra, chłopie, doigrałeś się, patrz. Dobra, już po tobie. Dzięki. Ty też, bo wkurzasz mnie, że tak ciągle tańczysz. Do widzenia. A kuleczkę zostawiam, bo jest słodka. Dobra, mamy lizaczek numer 3. Nareszcie, trójeczka jest nasza. Więc teraz lecimy w poszukiwaniu lizaczka numer 4. Jesteśmy już coraz bliżej, widzowie. Trzeba tutaj szukać flumbo, a nie jakiś tam dyrdy mały, prawda? Mamy tutaj jedną bardzo ważną misję. A jeżeli to jest gdzieś schowane tutaj, za siatką na przykład. Ej, mogę to otworzyć? Aha, nie mogę wchodzić? Czemu? Ale w sumie z mocą hakowania mógłbym wejść chyba, nie? Mógłbym? No oczywiście, że mógłbym. Siema. Siema, jesteśmy w restauracji. To może tutaj coś będzie? Nie, tutaj wejść jeszcze nie mogę. Tutaj lizaczka nie widzę. Zobaczcie w ogóle, jak to śmiesznie wygląda, jak tutaj jest jasno. No jasność w przedszkolu Banban. Ho, ho! Tak myślałem, gdybym stworzył hakowaną wersję Garten of Banban, to właśnie w takim niedostępnym miejscu bym ten lizaczek dał. Więc 1-0 Przemek Best Games kontra zhakowana wersja Garten of Banban. Dobra, bierzemy. Żółte szkło jest... Aha, dobra, to jest z misji generalnie. My mamy zhakowaną wersję, więc nie interesujemy się tym, co jest tutaj napisane, tylko zbieramy czwarty lizaczek. Mamy go już w swoim ekwipunku. Może tutaj gdzieś będzie piąty w okolicy, któż to wie? Bo może ja tak myślę właśnie, że one będą gdzieś daleko od siebie, a okaże się, że tutaj jest pewien podstęp tej zhakowanej wersji i gdzieś tutaj ten lizaczek drugi będzie obok. A ja będę się głowił i troił. Może tutaj gdzieś? Może tutaj możemy wejść? Coś tu się stanie? Nie, nie, nie. Tutaj widzę, że tego nie ma. Dobra, dajmy sobie spokój. Najwyżej, jeżeli nie znajdziemy tego tutaj gdzieś na mieście, to będziemy węszyć dalej w jakichś miejscach, które są dla nas niedostępne. O!
Widzę lizaczka. I to mamy piąty lizaczek, ale zastanawia mnie, że przy żadnym lizaczku nie widzieliśmy jeszcze tej takiej strzałki, która jest niebieska. Która jest niebieska jak Banban. Troszeczkę jaśniejsza, ale tej strzałki zdecydowanie w oryginalnej wersji Garten of Banban no tutaj nie było. Więc czyżby ona wyznaczała nam jakiś kierunek? Czyżby mielibyśmy iść tam? W tamtym kierunku? No nie wiem, sprawdzimy to, widzowie. Bierzemy tymczasem piąty lizaczek i mamy, widzowie, komplet. Więc teraz nie pozostało nam nic innego, jak znaleźć pomieszczenie, które zrespiło się właśnie w tym momencie. Bo jak wiecie, piąty lizaczek oznacza to, że ładuje się tajne pomieszczenie w tej grze. Garten of Banban 7 i to właśnie tutaj, już w tej części znajdziemy postać, ukrytą i tajemniczą postać z chaptera 8 Garten of Banban, czyli Flumbo. Jestem ciekawy, jakie wy macie zdanie o tej postaci. Czy waszym zdaniem Flumbo będzie chciał nam pomóc, czy nie? Czy będzie to jakaś zła wersja Banbana, czy może Banban okaże się kimś, kim w ogóle nie był, ten czerwony, a ten niebieski stanie się oryginałem? No nie wiem, tutaj dziwne rzeczy mogą się dziać, więc ja bym nie podejrzewał twórców gry o coś, co jest dla nas normalnie naturalne. No oni zawsze wymyślą coś innego. Ty, ziomuś w czapeczce, dzięki za czapkę. <laughs> Dobra, ej, ale ja tutaj widzę, że jest kolejna strzałka, widzowie, jest kolejna strzałeczka, czyli mielibyśmy iść tam, w tamtym kierunku? No dziwne. No ale dobra, idźmy tam. Nie, nie mogę mówić ciszej, mogę mówić tylko głośniej! Do widzenia. <laughs> Matko, ten odcinek normalnie wleciał mi na banie chyba za mocno. No i tutaj kolejne drzwi, dobra. Mamy strzałkę, której tu też wcześniej nie było, czyli te strzałki miałem rację. Jest coś z tymi strzałkami na rzeczy i one nam wskazują kierunek, w którym musimy iść. No tylko że znowu problem, bo nie mamy tej karty. Ale na szczęście pamiętajmy, zhakowana wersja Garten of Banban zawsze i wszędzie najlepszą będzie. No i co? To znaczy, że musimy iść do teatru prosto? Nie mamy biletu. Nie mam biletu i nie będę miał i nie chcę mieć. Czy mogę wejść? Czy mogę wejść, drogi kolego?
Ależ oczywiście, że tak.
No i dobra, gitara. A za pomocą haksów mogę wejść?
No jasne, wpadaj!
No dobra, no to lecimy, widzowie, jak mamy pozwolenie, to robimy to. Otwieramy za pomocą haksów. I czy tutaj będzie flumbo, czy jeszcze nie? Sprawdźmy to. Ho, strzałeczka się nie myliła, widzowie. Strzałeczka teraz urosła. Strzałeczka teraz jest duża. Tylko że ja nie mogę tu wejść. Widzicie to? Tutaj jest wejście, widzicie, tego wcześniej nie było. Tutaj LEDy oznaczają kierunek, w którym musimy iść. Nowe pomieszczenie w Garten of Banban zostało chyba odblokowane dzięki zbiorom naszych lizaczków. Czyli miałem rację, 5 lizaczków równa się nowe pomieszczenie w Garten of Banban 7. No tylko że teraz mamy problem, no bo jak tutaj wejść? No zobaczcie, totalnie usunąłem drzwi, a tutaj dzieją się jakieś dziwne rzeczy, które nie powinny mieć miejsca. Zebraliśmy 5 lizaczków, więc o co chodzi? Dobra widzowie, jakoś udało mi się skacząc w różnych miejscach tutaj przez te niewidzialne tekstury przejść po prostu. No jest to zhakowana wersja, więc wypieprzamy jakieś glitche. No i tutaj w momencie, kiedy przeskoczyłem przez to pomieszczenie, zniknęły w ogóle te deski, które jakby zagradzały nam wejście do tego nowego pomieszczenia. Więc no chyba zhakowaliśmy zhakowaną wersję. Tak mi się wydaje, chyba że tak miało być. No ja nie wiem, nie mam pojęcia.
No i dobra, ta czarna strzałka może wydawać się troszeczkę niepokojąca. Te ledy, te świecące ledy w jakimś gamingowym biurku też wydają się podejrzane. To wygląda jak wejście do jakiejś krainy czarów. No i mam nadzieję, że tutaj przynajmniej wyczarujemy Flambo. No i znajdziemy nowe pomieszczenie, bo na to się chyba zapowiada. No jest tutaj bardzo różowo, jest tu bardzo kolorowo. Jakiś korytarz, mówiłem, ciągnie się dalej pomieszczenie. Miałem, widzowie, rację. Tylko gdzie to pomieszczenie nas zaprowadzi? Mamy jakąś błyszczącą podłogę. Jest to normalnie jakieś lastryko, jakiś gres tutaj, no. Na bogatości te nowe pomieszczenia w Garten of Banban. Nie powiem, że nie. Jakieś marmury, różne rzeczy. Tu jakaś na nas pułapka. Patrzcie, możemy... Tu jest otchłań. Nie, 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 nie skaczę w otchłań, bo jeszcze wszystko się zepsuje, będziemy musieli zbierać lizaczki od nowa, a tego, widzowie, nie chcemy. Dobra, przeskoczmy to. I patrzcie, ta otchłań jest tutaj straszna. To jest pułapka. To jest, widzowie, chyba pułapka. Aha! Co to jest? Czemu tu jest coś? Idziemy w górę i tu są znowu te ledy? O co tu chodzi? Do jasnej, ciasnej. A tu co tutaj jest? Czy ja mogę podejrzeć, co jest w tym miejscu, w tej otchłani białej? Nic tutaj nie ma, jest czarno. Dziwne rzeczy, widzowie. Ja nie wiem, czy ja tutaj powinienem iść, bo to wygląda jak jakieś zawalisko. Może Flambo jest na tyle złą postacią, że zrobił tutaj niezły bałagan i przez to przedszkole Banban się w ogóle zawaliło. Ta nowa część pomieszczenia. Zobaczcie tutaj w ogóle Zolfius. Niezły ziom, niezły zadymiarz. Dobra, ja skaczę, widzowie. Idziemy w górę, w górę i tylko w górę. Nie no, to jest dziwne. Jakbym miał się zaraz stąd ześlizgnąć. Co tutaj się dzieje? I kolejna dziura, gdzie mamy panoramę na całe, calutkie miasto. Zobaczcie. Czyli wychodzi na to, że Flambo widzi każdy nasz ruch. Tu zobaczcie, możemy sobie wyjść w tej zhakowanej wersji i pospacerować nad krawędzią. Widzimy nawet ptaki opila, które są jak koń trojański oczywiście. Dobra, idziemy, widzowie, dalej. Korytarz się kończy, a tam coś się rusza, widzowie. Czy to jest... Nie! To jest on! To jest Flambo! Zobaczcie, i on w ogóle ma postać jakąś złą! Jakieś ma zęby, kły! Co jest? Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. On się rusza, patrzy się na nas, ale nie robi totalnie nic. Nie wiem, czy on jest w tym momencie przyjacielem, czy nie. Widzowie, umówmy się tak. Ja teraz odchodzę, ja teraz uciekam, a jeżeli chcecie, żebym sprawdził w kolejnym odcinku, czy Flambo jest przyjacielem, czy jest wrogiem, to napiszcie to w komentarzu, zostawcie łapkę w górę z suba z dzwoneczkiem, a ja uciekam i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo ja nie wiem, co tutaj się dzieje. To było za mocne.